Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale M D D Fishing Team.
Siemanko, dzisiaj mamy gościa specjalnego.
Dokładnie.
Łubu Dubu, prezes naszego klubu.
Witam serdecznie wszystkich pasjonatów.
Także co, ogólnie co, cel szczupak.
No.
Powiem wam tak, no już trochę już chodzimy, także na pewno będzie się działo. Nie będziemy wam zdradzać co i jak, ale na pewno <laughs> fajnie było, także dokładnie, oglądajcie i wytrwajcie do końca.
Polecimy grubo z tematem.
Tak jest.
Poprawa, on lubi siedzieć.
Tak, tak.
Lubi siedzieć, ryj tylko wystawi albo wzdłuż się ustawi.
No.
I od razu siedzi.
Siedzi. No.
Mały.
Łoż to zacięcie to było.
Człowieku, to on tak zacina.
Mały, ale powiem ci, że mi poszedł tak.
On to tak zacina, że człowieku, że im od razu te skrzela spadają.
Nie no, nie przesadzaj.
Ty zacinasz jak partner tego.
A, oplątał się, wiesz? Dlatego tak idzie. Nie jest duży.
O Boże, większych nie ma?
<laughs>
<laughs> Ja tam nie wchodzę, ty, bo zaraz będę... Zaraz będę...
No zobaczcie, jest pierwszy branie spod drugiego brzegu, petarda, strzał, kotwica w pysku.
Bez parcia na szkło.
<laughs> Także puszczamy i działamy dalej. Dobra, poszedł. <laughs>
No.
No. Ciężko będzie, ale buja się, no stara jest.
Tego, że jak wpadnie, to już nie wyciągnie.
Patrz.
Patrz, wody, a patrz,
<laughs> Ja jego. <laughs> Następny.
O chuj.
<laughs>
Siedzi.
Szczupak, nie? <laughs> Pogoń, no.
Fish Hunter.
No to na...
Od Piotrka Malinowskiego oczywiście.
No także szczupaczek nieduży, no ale pokusił się. Dobra. Poszedł. No to zobaczcie, my tu gadu gadu. A tu Kuba znowu ma kolejnego.
Prezes łubu dubu, prezesa to łubu.
Ta, rzut po rzucie.
Zapląta.
Ma trochę, trochę większy niż poprzedni chyba, co? Czy to samo? I poszli.
Jest taki mały, no do zbrojki się zapiął. No wypnij się. Damian! Piękny szczupak. Może z sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.
To patrzcie, mi ogonek odgryzł. A tu Kuba ma kolejnego, trzeciego. Dawaj go, dawaj. Z takiej tam miejscówki wyciąga.
Czwarty przed, czwarty przed chwilą poszedł.
No i czwarty się spiął, no, no. Ten większy, nie będzie?
Największe zawsze się spinają. No trochę kopie, ale...
No, trochę większy, no.
A, nie ma jak... Nie ma jak przynęta od...
Nie no, taki sześćdziesiąt na pewno już jest. I leci. Zobacz, od razu idzie. Tylko to jeszcze większy chciał, nie? Fajnie było wyjść. No to dojdziemy do tego.
Ja, ja jestem widzisz zawsze.
O, widzisz, i chyba mówię, wygadałem te większe. To samo. O.
Odbiorę.
Zobaczcie, ja miałem też potężne branie. <laughs> Nie wpiął się. Tutaj Kuba kolejnego ma. A rozmiarowo podobnie, nie? Dobra.
Dobra.
I do wody. I poszli. No.
No ja w życiu jednak tych większych szczupaków więcej złowiłem na mniejszą przynętę.
No widzisz. A my to zazwyczaj o, od, od dwunastu, jak nasz szczupaki chodzimy od dwunastu do dziewiętnastu na gumę, nie? Patrz, mam też. Ale złapanie, wiesz? Chyba nieduży. Ale złapał sobie tylko. Chociaż wydaje się ciężki.
Ja ci zrobię. Patrz. Nie.
Ale złapał sobie, nie uderzył. Wyjmiesz to?
No widzę ją.
Dobra. Poszedł.
Szósty, nie, piąty, piąty. Dzięki.
No i do wody.
To ja czy ryba?
No nie wiem, no ty jak się pośliźniesz, no to wiesz, to też, też, też się możesz skąpać.
Ręczniczek, mydełeczko. <laughs>
O, siedzi, patrz. Widziałeś?
No ładny, ładny, no. I o to chodziło, o to chodziło.
To taki poszedł mi, co... Co patrz, żeby nie poleciał, w takim wieku to...
<laughs>
Dobra, biorę go, nie?
Na klatę.
Przemieścił się, czekaj, od razu go.
No zobaczcie, jest taki no chyba największy dzisiaj.
Siódma sztuczka, siedem pięć plus.
Siódma sztuka, tak. Także. I poszli. Pięknie. I co, prezes? Przynęty mniejsze robią robotę, nie?
Fish Hunterek od mistrzunia Piotra Malinowskiego.
No, dokładnie.
Jeszcze raz dziękuję.
Także jedziemy.
Najlepiej się łowi na czyjeś przynęty.
No dobra, lecimy dalej.
Koło konara nie stało.
Łubudu.
Jo, ma.
A.
Jo.
Ale się dziwnie zaplątał mi się, wiesz?
Czekaj, czekaj. Dobra, wejdę, wejdę, wejdę.
Zaplątał mi się na początku i tak... Zobacz, co, co on zrobił, ty?
No ma.
Guma.
Mówię, jest y, monster rzeczny.
Straciłem mojego zielonego. Ty tam dojdziesz, Budera, nie?
Taki sześćdziesiąt, nie?
Nie, no sześćdziesiąt może ma.
No lecisz, lecisz.
Tam miałem problem z wodę wychodzić chwilowo.
Patrz, jest. No ryba była.
Wolno wchodzić?
No a co, masz wyjście?
Nagrywasz?
Tak.
Fajny. Fajny jest.
No ja muszę dołem wyjść.
Dołem? Dobra, odepnij go i weź ten i wypuść go od razu.
Przyszedł tis szesnastka znowu.
I siedzi.
I brzdyleczek, no. I do wody.
I poszli, o, jak delfin.
<laughs> Ja nigdzie. Już mam. Już mam, mam. Już mi wziął, no. No. Ale nie jest duży. Maciek tylko powiedział, gdzie tam mu rzucam. O.
Ty, no to dawaj.
Chwila i branie, nie? No mały jest znowu. Brzdylek.
Ale to zadam.
Zaraz, bo złapał ładnie. Teraz już wysunęła mu się guma. Dobra.
Ja też mam. <laughs> No. No.
Idę do ciebie, idę.
Ja na dropshota.
Dobra, idę, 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 czekaj. Na dropshota masz? Patrz, twój większy. Na dropshota masz większego niż ja na ten, na gumę.
Ty też masz? O.
Czekaj, mamy dwa, idę po trzeciego.
Dobra, idź, ja idę z, z wędką za tobą.
No idź, bo ja tam nie zobaczyłem.
<laughs>
Dobra, mamy trzeciego.
Ale ten ma coś, coś ma większego.
No Maciek ma na dropshota.
Ja na dropshota.
No chodź, chodź, nie wypchnij go tylko.
No dawaj go.
Trzeci, trzeci, jest.
Ja! Nie, no to, to trzeba matę wyciągnąć, ty weź.
Gruby temat. A mówiłem wam, że dobra miejscówka, nie? No zobaczcie.
A ja stojaka nie wziąłem.
Trzy. No to zobaczcie, jaka sytuacja. <laughs> Trzy. Ja najpierw strzeliłem jednego, Maciek na dropshota drugiego i Kuba trzeciego.
I Kuba zaraz, zaraz następnego. Trzy z jednego miejsca.
Także nie za duże. No Maćka na, naj, największy, nie? Na dropshota.
Trzy różne przynęty.
Dokładnie. Dobra, puszczamy je i działam dalej.
Działa, działamy dalej.
Jak się.
I poszli. Weź Maciek tego jednego jeszcze.
Gdzieś poszły. Bez problemu. One sobie odpoczęły.
I poszli.
Patrz, zahaczył się. Blisko. Dobra, poszedł.
A, poszedł, poszedł. Jest.
Poszedł.
Poszły.
Jeszcze jeden spadł. Ale widziałem, jak wyszedł.
Dawaj go.
Dobra, czekaj, trzymaj, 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 trzymaj. Ale zeżarł mi. Guma. No zobaczcie, kolejny głodny. Widać, że żerują. No taki, ja wiem, ile on będzie miał?
sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt plus.
sześćdziesiąt będzie miał na pewno, no. Także nie jest zły.
No ale czwarty z jednego miejsca, no to wiesz.
Dziobią, dziobią. No czwarty z jednego miejsca, no. O, gumeczka czternastka Shadteez Slim. Fire Perch. Dobra, rzucimy.
I do wody.
I po...
Ale.
Siedzi, ale mi wziął. No, ale ładnie.
Ty, ale tobie chyba też.
O, ten jest, o, pany, ten jest większy. No.
No dawaj.
Ten jest największy. O, już go widzę. No już go... A tak pod... No, podbijałem go, wiesz?
Ładnie.
Ładny jest, no. Patrz, kleń, stary.
Kleń.
Ale jaki, oj, oj, jego.
O Boże.
Tylko żeby nie, nie spadł.
Dawaj go do linii.
Ale łyknął, zobacz, jaki dziad.
Ale żeś teraz odjechał.
Jaki kleniozaur!
A przy... Ale rzuciłem to dna i pod nie targałem, nie?
Po, pożar, pożar gumę czternaście centymetrów, ty cała.
Zobaczcie, jaki dziad. czternaście guma, no czternaście centymetrów guma.
Panowie, to się wytnie. <laughs>
Ile? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć, no.
pięćdziesiąt dziewięć. No i dawaj. Poopowiadaj.
No zobaczcie, co się wydarzyło. <laughs> Fajny szczupak, co?
<laughs>
Ile tam? pięćdziesiąt osiem z kawałeczkiem, nie?
pięćdziesiąt osiem i pół.
No ale jaki jest, zobaczcie ten pysk, no to jest po prostu torpeda.
No, dobra.
No to puszczamy dziada.
Wypuszczamy.
Fajny szczupak, nie? O!
Ale poszedł.
Poszedł.
Od razu do dna poszedł.
No. O!
Nie no kurde.
To jest to.
Ziemię mam między zębami, zobacz.
<laughs> Patrz, szczupak stary, pogoniło.
Szczupak był?
To szczupak po drugim brzegiem, no to szczupak ci wziął. To pogoniło normalnie drobnicę. Mam. Mi wziął. To nie jest jakiś wielki, wiesz? No widzisz? Tobie wziął wcześniej, nie? Potem, potem jeszcze był chętny, poganiał. A powiem ci, ciężki się wydaje, no chyba, że on jakiś owinięty jest, nie wiem. On tutaj idzie mi w te gałęzie. Ładny jest, patrz.
Ładny.
Ładny jest, no.
A tu, tu jest.
Dobra, to chodź, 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 staj, staj. No powiem ci, z osiem dych wygląda, będzie miał.
Dobra, jest. No zobaczcie, jak zażarł. Gumka ta sama cały czas. osiemdziesiąt.
Cztery.
Nie.
Trzy.
osiemdziesiąt trzy, no. Ale ładny, ładny jest, nie? Dziad.
Mm.
No to zobaczcie. Maciek miał branie. Rzuciłem podobnie w jego tam miejsce, gdzie miał branie. Rzuciliśmy po pierwszym rzucie nic. Potem pogoniło coś drobnicę. Rzuciliśmy obydwaj znowu. No i <laughs> mi huknął. Trochę Maćkowi podebrałem, no ale...
No.
osiemdziesiąt trzy to już ładny, ładny, nie?
No i do wody, tak?
No ale zobacz, na płytszej wodzie znowu, nie? A z głębszej same grzdyle wychodzą.
No.
Się owinął? Dobra, poszedł.
I poszli. Podbierzesz sobie, czy, czy ten?
Ja, on tutaj.
I poszli. Dziewiąty. A mi uderzył. Z tam spod drugiego brzegu Damian rzucił.
Teraz?
No, Damian rzucił. Jeb, siedzi, osiemdziesiąt trzy. Pięknie. Damian! Damian! Ale mały, dobra. Myślałem, że większy odjazd zrobił, myślałem, że większy jest. Taki pyrdzio.
<laughs>
Tak. Siedzi. Kolejny. Dobra, wypiął się.
Ale wziął, ale go widziałem, no. Ale nie jest zły. Ale łyknął tą gumę. No zobaczcie, jaki grzdylek. Taki sześćdziesiąt, może parę. Wziął na, kaniba, na kanibala Crafta. dwanaście centymetrów.
Pod samym brzegiem. Wracaj do wody, kolego. I poszedł. No to dobra, no jak mi się teraz zawija, my mamy jeszcze ile z dwie godzinki, także zmieniamy za chwilę miejscówkę.
No.
I takie...
Kuba, Kuba jedzie do domu, a my dalej jedziemy.
Ta, obłowił się, no ile złapałeś? dziewięć, nie?
dziesięć.
No dzisiaj dziewięć sztuk, dziesiątki nie dał rady.
dziesięć, dziewięć chyba, co?
A, no.
No my po sześć, no.
Jak, <clears throat> jak widzicie, głos mi siada.
<laughs> ale, ale działo, działo się, nie?
<laughs> To nie.
Było dobrze.
Dzia działo się, ja spadam, chłopaki lecą dalej.
No.
Tak jest.
Ta, tak w sumie co, summa summarum złapaliśmy do teraz ile?
Yy,
dwadzieścia jeden sztuk szczupaka
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden sztuk.
dwadzieścia jeden.
i klenia ładnego, nie?
I kleń ładny.
No, z kleniem fart, nie? Także my z Maćkiem ciśniemy i oglądajcie do końca.
Pozdro.
Pozdro, elo.
Nara. Pierwszego będzie. Patrz.
Masz? O. O, ładny. Dobra, dobra, podbieram już, czekaj sekunda. Maciek w akcji. Zmieniliśmy miejscówkę. Maciek w, jedno, w jedną stronę rzut, branie. Teraz w drugą, to, o, ten jest bardzo ładny. Ale jest, widzisz jak ma gumę? Jest, panie. No to zobaczcie, mamy grubaska.
dziewięćdziesiąt dwa, równe dziewięćdziesiąt dwa.
Mierzymy, mierzymy, mierzymy. I ile? dziewięćdziesiąt. No to ładny, ładny panie już, no. No zobaczcie, zobaczcie co to jest.
No. Kuba od nas odjechał, my przyjechaliśmy na drugi odcinek. Pierwsze, pierwsze parę rzutów. Ja, ja miałem już dwa brania i tutaj jest drugi, dru, drugie branie i dziewięćdziesiąt dwa.
Ja, ja zdążyłem, ja zdążyłem rzucić raz.
Aha.
<laughs> Ale zobaczcie, krany ma na samym środku, no.
Rany poraniony jest bardzo.
Widać, widać, że jakoś coś go ganiało.
Dobra, wypuszczamy go, nie?
No dobra, do wody, nie? Ładny, ładny.
Tak jest.
To rybka wraca do wody. No zobaczcie, jak grubaska. No jest przepiękny. O, poszedł. No to mistrzu, pokaż się. O, grubo. A wymieniłeś kartę? Ole miałem bronię, story. Patrzcie, Maciek jednego miał. Wypuściliśmy go, a ja mam następnego. I to też ładny. Co to się dzisiaj dzieje, to jest normalnie. No też będzie z, albo osiemdziesiąt pięć, albo dziewięćdziesiąt nawet, no. Zobacz, co on robi, zobacz. Na dozbrojce jest, nie, na haku jest, patrz. Dobra, mierzymy. Ile ma?
osiemdziesiąt sześć.
osiemdziesiąt, no sześć centymetrów. No też ładny, ładny.
No. No, pokaż.
O, no zobaczcie. Dopiero co Maćka wypuściliśmy, ja zrobiłem jeden rzut. No widać, widać, że dzisiaj jest dzień, że gryzą naprawdę. Ostatnio były duże deszcze, woda była wysoka, teraz opadła. No i ewidentnie głodne, głodne, także piękna sztuka.
No, lecimy.
Lecimy dalej. No już chcę iść. Pięknie, poszedł.
To czekaj, o, no tak, to, to przerzuć mnie coś. Patrz, już, już w gałęzi siedziałem.
No bo to jest ten... Tędy woda zapływa.
A nie, to ryba była, patrz. A ty tak mi za zahaczyło wcześniej? Miagało się normalnie. Twardo od razu i tyle, nie? Czekaj, ja tu muszę podejść, panie. Trochę bliżej. Nie, nie jest jakiś śwież olbrzymi. No mówię, takie twarde było, że ja że gałąź miałem. Nie, godzina, zobacz. Nie? Daj, ja sięgnę go, daj go.
Ale chudy, no.
Godzina, jak nie wiem, no. O. No zobaczcie, jest kolejny.
No, kiedyś nam ktoś mówił, że nie łapiemy na westinki, no to w końcu są westinki.
Ta, dzisiaj, dzisiaj dzień gum, także... No taki sześćdziesiąt, sześćdziesiąt plus, no nie za duży, nie za mały, <laughs> taki w sam raz.
No, do wody.
Także puszczamy go. I poszli.
I poszli.
Masz? No, Maciek jest nade mną, stoi, zobaczcie jak targa. Co tam założyłeś? Większy, większą gumę?
No.
No ładniejszy, co nie? O, ładnie, ładnie. No powiem ci taki...
osiemdziesiąt pięć będzie miał. Nie.
Nie, z osiem dych, wiesz? No to zobaczcie, jeszcze już szarówka się zrobiła.
No i jest.
I Maciek tu jeszcze upalił osiemdziesiąt sześć.
Za... No założyłem osiemdziesiąt sześć, założyłem dziewiętnastkę, mówię, ciemno już się zaczęło robić, jak widzicie.
No, piękny.
Za, za, tutaj i ten. Jeszcze.
A co, jaka gumka, powiedz lepiej?
Westin dziewiętnaście. Yy, Szattis w kolorze majtki teściowej.
Szatizik. <laughs> Czyli jaki?
Czyli, czyli różowy.
<laughs> No dobra, dobra.
Różowy headlight.
Dobra, puszczamy go. I co, jest w sumie zbieramy się już, nie?
No.
No dobra, wraca do wody. Ładnie, ładnie, nie? Hmm. O, szedł, o, pięknie. Także małe podsumowanie, no jak widzieliście, no dzisiaj grubo, grubo wyszło. No nie wszystkie rybki nagraliśmy, no bo było tego sporo, nie? No tak gdzieś to dwadzieścia sześć.
No ile? dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć szczupak. dwadzieścia pięć, bo tutaj cztery złapaliśmy, a tam było dwadzieścia jeden.
dwadzieścia pięć albo... No, no to no dwadzieścia pięć, tak. Ale co, dziewięćdziesiąt dwa, dwa razy osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt trzy. No resztę już nie mierzyliśmy w sumie, nie? Tak tylko złapaliśmy zdjęcie ewentualnie, czy tam co i wypuszczaliśmy.
Także no działo, działo się, nie? Sporo wyszło.
No dużo, dużo wyszło. Dużo i dużo odprowadzeń było, kurczę, tyle było odprowadzeń.
Tak. No Kuba, Kuba...
I mi przecież ile spadło pu, pu, przy samym brzegu.
Tak. No Kuba łapał w sumie od samego rana na dziesięć centymetrów gumki. No miał dużo więcej brań niż my. My tam zaczęliśmy grubie, nie? Trochę zaczęliśmy.
Ja od szesnastu zaczynałem.
Tak. No mieliśmy też brania, ale już mniej. No ale generalnie no, no dziebało się w drobniejsze przynęty fajniej niż, niż ten, niż, niż te duże, nie?
No i kle, kleń też, kleń też.
No a klej to petarda, nie? Myśleliśmy, że sześć, sześć dych będzie miał, nie? Bo taki gruby.
Jak karp wyglądał w wodzie.
No, dokładnie. Także no fartnęło się, nie? Jakby nie było.
No prezes, dzięki wielkie za, za dzień dzisiaj.
Za spotkanie, tak, dokładnie. Oczywiście zapraszamy, jeżeli...
Jak będziesz, jak będziesz oglądał, to oczywiście. Także dzięki wielkie i na razie, do następnego.
No, dokładnie. Trzymajcie się i co? Do następnego. Elo.